No i dobra, fryzjer zaliczony. Mało co i w różnicy widać, ale trochę widać. osiemnaście ziba poszło się walić, ale fryzjera zaliczyłem. W Ełku. Dosłownie w Ełku. No cóż, idziemy się przejść brzegiem jeziora. Po jakimś takim deptaku. Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. No, jak zwykle, <laughs> jak zwykle, słuchajcie, takie kto hejty mówią i mają rację, ja trafiam. O. Trafiam, słuchajcie, pod most. Trafiam, słuchajcie, pod most i co jest pod, pod mostem? Ja jestem pod mostem. Oczywiście trochę śmietnika, no. Ale nie dziwmy się. O, na upartego. To jeszcze może im by tu przekomarzyć się by dało. Ale i widok nie kiepski spod mostu. Całkiem ciekawie, słuchajcie. Jak widzicie, nasi tu byli. Chodźcie dalej, zobaczymy. He. Ogólnie to ja mam zamiar dotrzeć gdzieś tam, w tamte okolice, czyli gdzieś tu, gdzie ta fontanna, jak widać, i tutaj coś może zjem, może. A jeszcze zobaczymy tu, oby się tylko nie wpierdzielić do wody. Trochę ryzykownie. Hmm. No, aż za bardzo ryzykownie. To się czy się nie uda. Uda się, dobra. <laughs> No jest, jakoś wlazłem. Szeroko to tu nie jest. I płytko też nie. I czysto też nie. Przynajmniej na ścianach. No ale spokój, jakoś się udało. Czy to było warte? Raczej chyba nie. Dobra, wracamy. Także major, widzisz, dalej głupie rzeczy robię.
Ale się udało. Ach. Nic pod mostem nie znalazłem, oprócz butelek, puszek i siebie samego. Ale wejść, zejść warto było. Pamiętacie tą miejscówę, co z daleka filmowaliśmy? Właśnie do niej docieramy. Proszę bardzo, nawet mamy parę chyba małżeńską. Chociaż, a jak, mamy, mamy, mamy. Tam z daleka. Także. A tutaj wejść chyba się nie da, bo jest zagrodzone, jak widać. Słuchajcie. Nie, nie był to by Meksykano, jakby kurde nie kombinował coś zaraz. Wyeksplorować. Mamy tu taki mur, taki coś. Spróbujemy to obejść. Zobaczymy, może się uda. Nie da się niestety tutaj dostać. <laughs> Za wysokie progi na moje nogi. Umbo, Umbo tego nie przejdzie. Jest tutaj tylko mała dziura. Boże. Wiecie jak tu wali czym? Rybami. Jest dziura, ale zaraz się pewnie posz... A, rybami. Czemu wali rybami? Patrzcie. Ojejku. Dlatego wali rybami. Czuję, kurde, czuję, czuję, czuję ryby. No i ktoś tu se swój połów wyrzucił chyba, nie? Zejdziemy na dół, zobaczcie. Jak coś tutaj... O, rybami. Ewidentnie czuję rybami. Zeszliśmy tutaj, no tutaj, no tutaj można pozwiedzać. Tutaj chyba się nie dostaniemy jednak. Tak, ogrodzone dookoła murem. Ciekawe jestem, co to jest właściwie. Troszkę żeglóweczek. Ale zobaczmy dalej. Jak eksplorować, to eksplorować. Strasznie, kurde, wszystko pozamykane. Nie da się tam wejść, no. Za Chin ludowe, nie da się. Co tutaj mamy? Ktoś coś zostawił też. Piwo! O, piwo to nasi tu byli. To już na bank. Pewnie jakieś miejsce do łowienia ryb. Na bank. Dobrze, nas jeszcze nikt tutaj nie pogonił stąd. Tak to wygląda. Chyba wejścia nie znajdę. Chyba nie znajdę, ale spróbujemy. No i patrzcie, patrzcie. <laughs> Jest jakieś wejście. Kurde, ile tu ryb. Ja pierdzielę. Ale wiecie jak to capi? Kurde, niemiłosiernie. O, fuck. Jakie drzwi.
Potężne drzwi, ale no ten zapach to mnie rozwala. Bez kitu. Ale i tak lepiej, lepiej pachnie od grubego. <laughs> Naprawdę jest tego mnóstwo. Nie wiem, co to za kaliber ryby, bo głowy są takie same, ale jakiś musi być. Mam nadzieję, że moja głowa tu nie zostanie się razem z tymi rybami. Rybimi! Dobra, wchodzimy. Ja zawsze muszę wszędzie łazić sam. Przydałby mi się ktoś z gości, kto by mógł ze mną eksplorować takie rzeczy. Chyba do środka się nie dostaniemy już. Chociaż też myślałem, że nie dostaniemy się tutaj. Jeszcze capi tu rybami, wiecie? Aha, nasi tu byli, to już na pewno nasi tu byli. Ale drzwi pozamykane. Jest zejście do... Nie ma zejścia do... Na domiar złego zaczyna, słuchajcie, kropić. Trochę kiszka. To już wiemy, co to jest. Dużo z tego zamku to nie zostało, jeżeli to, jeżeli to jest to. I w ogóle to zamku nie przypomina, szczerze mówiąc. No ale trzymajmy się, trzymajmy się tego, że to jest zamek, chociaż... Czy wam w ogóle to przypomina zamek? Bo dla mnie w ogóle. Widzicie to, co przede mną jest? Bo ja to widzę. I właśnie mam zamiar się tam udać. Z moimi obolałymi plecami. Ale to chyba jakaś... Dob- Nie, to nie może być zamek. No co, z kratami, z tym. Zwykłe okno. Nie, to na pewno nie jest zamek. Ach, jeszcze brakuje, że policja tędy wyjechała sobie. Co my tutaj mamy? Nawet nie, nie opłaca się wchodzić chyba. No ale, ale cóż. Idziemy. Uuu, światło by się przydało. Coś tutaj. No kurwa. Albo ja, albo kamera. O, dobra. Ciemności egipskie. O kurwa. Gdzieś weszliśmy.
Są jakieś przejścia, <clears throat> ale kurde, <clears throat> trochę się dygam, powiem wam szczerze. Ta, jeszcze dzwon, kurwa. No. Nie ma co. Bez kitu. <laughs> No chyba. Obszedłem, powagę trochę dygałem. <laughs> Z kitu. Ale eksploracja zaliczona? Zaliczona. To musiał być nowy budynek jakiś. Za świeże mury.